No, elo elo, zagramy dzisiaj w S C P Containment Breach, guys.
<laughs> Jakie emocje!
Taki obrażony.
No.
Widać, że się cieszy, no.
Plaga,
Cześć wszystkim!
Wrócił równowagę.
Manoyek, Mattyniu, Flothar, Diabeuu, Flarek, gramy.
Hejka.
Chodźcie, personelu klasy D. Flothar?
Hejka, Bladeuszu.
No, chodźcie z jakimś normalnym... Flothar, przedstaw się, z jakimiś normalnymi ludźmi w końcu gram.
Okej. Dzień dobry.
Ej, czy ja byłem nienormalny w poprzedniej?
Przedstaw się, no Flothar, no może się przed-, przedstaw się.
Yy, jestem Michał.
Ja cię kręcę, ale ty, ty po prostu ty tak długo...
O!
No już mam nieidentyfikowany,
To jest Michał
No.
zidentyfikowany.
Si Mikule.
Tak, dokładnie to on.
Ej, nie zabij się na Tesli.
Mano, pokaż identyfikator fejkowy.
No, pokazuję.
Nie!
<laughs> Ale to było close!
Jezu! Prawie umarłem.
Jezus.
No.
No nawet nie prawie. Powinieneś umrzeć w tym wypadku.
Życzy... Manoyek życzy mi śmierci.
Nie, nie życzę ci śmierci. O nie. I family friendly poszło.
<laughs> Dlaczego?
<laughs> Ej, ale jestem ciekaw, czemu jedni mogą podnieść tą, tą, tą pałkę, a inni nie mogą.
Dlaczego mi życzysz?
Znaczy ja nawet jej nie
Nie, znaczy ogólnie
Ale
podnoszę.
chyba, chyba ją
każdy może,
Ona sama się...
można, tylko że ona i tak nie działa,
ale ona nie działa.
Nie, nie może każdy.
więc... No. A...
Chodź tutaj szybciutko. Może zamknij drzwi.
O.
Dobra, tam przecież nikt tutaj nie przyjdzie, bo to jest strasznie daleko.
I, i ololo.
Tak czy siak, no nie wiem, po prostu miałem bardzo złe rundy ostatnio i wszystko mnie denerwuje póki co. Ja nie wiem po prostu.
Rozumiemy.
Człowiek się tutaj stara coś zrobić, co nie coś działać, a tu
Spokojnie.
A mnie fajne rundki, to muszę przyznać.
wszyscy go denerwują.
Ja też się całkiem nieźle bawiłem.
<laughs>
Tylko trochę mnie denerwuje, że jestem cały czas personelem D.
No.
Raz byłem S C P, który jest leczącym.
No właśnie, ja bym miał to... Nie no, personelem klasy D jest
Ja też byłem S C P żelkiem.
No.
nawet spoko chyba być, tak mi się wydaje. Chociaż y, póki co...
Personel D? Nie no, jest fajne, bo są fajne przygody, nie?
Y, mhm.
Ale czasami jakaś tam zmiana na jakiegoś nieśmiałka czy obrugacza.
Dobra, musimy...
Na jakiegoś naukowca, który umiera w
No to nie, nie.
Boże, nigdy, nigdy tego nie ulepszymy.
dziesięciu sekundach.
<laughs>
Ty, no powinniśmy zamknąć te tutaj drzwi, bo tu ktoś...
Nie no, Bladii mówi, że śmiesznie będzie, no.
Nie, tam przecież nikt tu nie przyjdzie.
A, no no,
No, śmiesznie będzie. Przecież kto
No,
<laughs> a
by tu
wiadomo.
później.
przyszedł, dajcie... Co, naukowiec tu przyjdzie? To co, krzywdę wam zrobi?
W końcu będzie quality runda, jak,
No.
No.
jak umrzemy po dwóch minutach.
<laughs> No.
<laughs> Ale szyb, szybciej się zrodzimy, z bronią już będziemy.
To, tego, tego właśnie brakuje.
Dobra, jest czwórka, spadamy stąd.
Ej, to nie jest zły pomysł, żeby się dozbroić, po prostu umrzeć jako personel D i odrodzić się jako M T F.
No to git.
Wtedy masz broń, więc tak jakby...
No, wtedy masz problem, tylko i tak musisz czekać, nie wiem, kiedy, przy jakiej minucie się respią M T F oddziały.
A w sumie te M T F strasznie szybko się respią teraz. Także...
Eee, no one dwie tam,
No.
Może co dwie, trzy minuty?
bo ustawiłem, ustawiłem, jesteście... Tam ustawiłem jakiś taki zakres, dwieście osiemdziesiąt sekund, czy coś takiego.
No jesteśmy, jesteśmy. Aha, no to, to co chwilę tak naprawdę te S C P, tego, M T F i L się respią.
Otwórz. Dobra, za, zaraz mnie coś tutaj zabije, zobaczycie.
<laughs> O,
O, już widziałem,
Tutaj są drzwi otwarte, no.
tu to...
widziałem M T F już, widziałem już M T F. Mamy...
To szybko do zbrojowni, co?
Zamykam, zamykam.
Zamknij.
Dobra.
Ty musisz, Bladii, zamknąć zbrojownię.
E, przeładujcie broń, przeładujcie broń sobie.
Tak, wejdźcie zbrojownię.
Tak, przeładujcie broń.
Dobra. A teraz tak, trójka, dwójka, jedynka.
C.
Dobra, ja się tu schowam za rogiem.
K, dwójka.
Yy, totalnie nie wiem, co tu... W ogóle tego nawet jeszcze nie ulepszałem, więc tym bardziej nie wiem, co tu warto ulepszać.
Tak na pałę sobie klikam.
No, ja, ja podobnie.
<laughs>
Dobra,
Bo
Dobra, ja już jestem
cholera.
to, to i tak jest strasznie niecelne, jak dodasz to ulepszenia, więc musisz tak po dwie, po dwa naboje strzelać czy coś.
gotowy.
Pięć.
Jesteśmy gotowi?
Boże, jakie ulepszenia sobie dodałem. Rąbaniec ze mnie.
Ale...
Ej, i nie, zap nie zapomnijcie przeładować, jak ulepszycie, bo wtedy wam anuluje tak jakby przeładowanie.
No, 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 a... Dokładnie. No ej, nie strzelaj.
Jaką mam broń? Ej, widać te ulepszenia?
Nie, nie, u nas to...
Nie, nie widać, nie widać.
Ej, ładnie strzela, co wy gadacie?
Ej, kto strzela? Kto... Aha.
Ładnie mi strzela.
Ej, ktoś otworzył drzwi za nami.
Drzwi, brama, no.
Cicho.
Więc wcelowani.
Cicho, celowani.
Pewnie S C P.
O, stepek, kurde.
Nie wiadomo, kto i kim jest S C P z drugiej strony.
Niepotrzebnie, Bladii, strzelałeś.
No, nie mam pojęcia.
Teraz oni wiedzą tutaj.
No, teraz będą się pewnie tu czaić. No nic, proponuję, proponuję zostać tu na zawsze, tak jak zawsze to robił.
Będziemy mieli...
Ej, a snajperka, snajperka jest dobra w tej grze?
Dobra, myślę, że okej.
W tej czy...
<laughs> Nie, snajperka strasznie ciężko się tym celuje.
Mm.
A celowałeś, sprawdzałeś już?
Jest strasznie wolna. Tak, już strzelali.
Ej, cicho, słyszałeś? Kto to strzelił?
No ty.
Słyszałeś?
Blad...
Nie, ktoś za ścianą strzelił.
Nie, to ty chyba byłeś.
Ładnie! Czyli to...
No mówiłem, że ktoś strzelił.
Ej, to był... Oż ty diabele.
Motherfucker! Motherfucker! Motherfucker, przeżyłem! Fuck yeah! No! I co? I co? Jestem może i ranny, ale przeżyłem! I nie zamierzam się poddać do ostatniej kropli krwi. Bo jak to się mówi, za honor. Ale przydałaby mi się ogólnie jakaś apteczka, tak. Abstrahując od całej sytuacji. Personel klasy dupa żyje i nie zamierza się poddać. Gdzie była apteczka? Tak normalnie, gdzie była apteczka? Nie wiem właśnie. Co? Nie wiem, gdzie była apteczka, ale wiem jedno. Oddział M T F wbił. I oddział.
Halo?
O nie. Chodź tu, panie medyku! To będzie twoja śmierć! Nikt nie będzie przychodzić tutaj. Musiał się gdzieś tutaj ukryć. Na bank. Mam w ogóle kamerę.
No i gdzie ten Plagus? W ogóle teraz dodali coś takiego, że żeby otworzyć gate B, to trzeba pójść do komputerka. I wtedy faktycznie jest to możliwe. Ale żeby dostać się do komputerka, to chyba trzeba remote przełączyć. No to...
Nie!
No!
Dzięki.
I wróciłem do życia. Jak to się mówi? Czasem trzeba troszkę powalczyć. Dobra, ostatni personel klasy dupa. Przeciwko milion jednostkom M T F. Tylko jedna osoba wyjdzie z tej, z tej walki cało. Coś takiego. I to z całą pewnością nie będę ja. Ponieważ ich jest stanowczo za dużo. Chyba że to oddział C, ale mało prawdopodobne. Teraz niestety, kiedy są niezidentyfikowani, tego nie widać. Ale wiadomo, że personel klasy D, Flothar w oddziałach M T F? Czyżby Flothar był zdrajcą? Nie wiem, jak to mamy rozumieć. Słyszałem coś i mnie to bardzo niepokoi. Ewidentnie ktoś tu chce mnie zniszczyć. Kurde! Mogłem poczekać! Mogłem poczekać! Mogłem się ukryć! Jestem debilem! Mogłem ich minąć! Jak ja źle zrobiłem! Ile ich to była czwórka? Źle to rozegrałem.
Idziemy.
I tylko mnie.
Lupa są dupa.
O.
Ale, ale źle to rozegrałem.
O, zaczynamy.
Idziemy, no.
No to już chyba koniec rundy będzie, nie?
Chyba tak.
No.
Źle to rozegrałem. Kurde. Dobra. Mogłem, wiecie?
No i co to ma być?
Zostałem rozstrzelany.
Wiecie co, trochę źle teraz pod koniec teraz zagrałem, mogłem się ukryć przed wami
Fajnie się pod kołami leżało.
Mogłeś poczekać, mogłeś poczekać, aż przejdziemy.
zamiast was strzelać. No właśnie, mogłem poczekać, ale tak, taki odruch miałem, że jak widzicie to...
<laughs> Manoyek w ogóle został zmiażdżony przez samochód.
No, tak?
No, super zabawa była.
Wspaniała
<laughs>
Sorry, Mano!
historia.
Mano, sorry! <laughs> Nie chciałem.
Spoko.
No to się zdarza, co nie?
To, to wiecie na przyszłość przynajmniej, żeby nie, nie przejeżdżać.
Nie miażdżyć.
Dobra, lecimy.
O, jest.
Razy milion sześćset czterdzieści
<laughs> Siemanko,
Hello!
tysięcy.
Manojku. Ej, ale powiem wam taką fajną teraz, teraz miałem fajną rundę, bo przeżyłem
Siema! Siema!
Miałeś fajną rundę, bo my się wybiliśmy, a ty sobie skorzystałeś z tego.
jako... Ej, ziom, jako jedyny przeżyłem i zabiłem tam wszystkich. Identyfikator zawsze zaczynaję od tego.
Co ty zrobiłeś?
Siema!
Wszystkich wybiłem, od identyfikatora zaczynajcie.
Ty nikogo nie zabiłeś, ziomuś.
Wszystkich, ja wszystkich zabiłem.
Dam. Ty tam sobie stałeś z boku i skorzystałeś, że my się wybiliśmy.
Nie, właśnie dwóch się zabiliście, a potem został dwóch, tam naukowiec.
I potem S C P cię próbował zabić. E, ten.
Nie było S C P K.
Był. S C P był nasz, ten, ten, yy, co nam pomagał.
Jaki?
Tylko że on podobno do ciebie zaczął strzelać.
Jaki S C P K? Jaki
Okej, dobra, idę,
No,
S C P K?
idę za wami, idę za wami.
Mati był S C P-kiem tym, co z personelem D współpracuje, tym z rewolwerem.
Tak? O.
No. I podobno zaczął do ciebie strzelać, bo myślał, że jesteś M T F-em i tego zabiłeś.
Aha!
No, więc taka mi- miskomunikacja była.
No to być może go zabiłem, bo... No bo kurde, ja nie rozpoznaję ludzi, jak oni wyglądają. To przecież wszyscy podobnie strasznie wyglądali wbrew pozorom.
No tak, tak.
Tak, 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 no, na pewno, no, no.
No.
Tak, tak.
Prawda jest taka, że... Tak, ale mogłem tam zaczaić się i poczekać, ale błąd popełniłem.
E, no mogłeś, mogłeś.
No mogłeś.
Ale to wiesz, to nie, nie chodzi o to, żeby
Kurde.
O, <laughs> ktoś, ktoś już padł?
uciekać, tylko żeby była dobra zabawa.
Nie, właśnie to byłoby wtedy... To byłoby, ale to byłoby takie piękne wtedy, tak bym was oszukał.
O, jest jedna ta.
Dobra, mamy czwórkę, spadamy.
Weź czwórkę, bo ja mam dwójkę.
Dobra, lecimy ten, lecimy po ammo.
Ej, wiecie co, przez tą piątkę będzie bardzo ciężko uciec, bo to jest taka kwestia, że trzeba mieć, odblokować, musi remote być po, od, odblokowany raz, a dwa, że trzeba do komputerka pójść i pogadać z nim.
No. Kurde.
Ale jak przez tą piątkę?
To jest bardzo...
Przecież czwórkę teraz wystarczy.
Ale czwórkę, ale jest gate B jeszcze.
No tak, ale no to można, wiesz, gate'a ma tylko. To naciska przycisk, Flarek, go, naciśnij przycisk.
No, bo żeby otworzyć gate B, no bo żeby otworzyć gate B, no to musisz pogadać z komputerkiem.
No tak, no to wychodzimy gate'em A.
A żeby pogadać z komputerkiem, to trzeba remote wyłączyć.
Ej, słyszałem... Tu jest ten, zbrojownia.
Co słyszałeś? Tak. Jest tu, poczekaj? Nie ma.
Nie ma nikogo. Ale może być ktoś w środku.
Czysto, otwieraj. Chodzę pierwszy z koszulką! Dobra, czysto.
Tu, tu, tu.
Zam- zamknijcie drzwi, co?
Przepraszam.
Ale nie, nie, spoko. <laughs> Nic nie szkodzi.
Poczekaj, ja wezmę tak jak wtedy kałacha.
E...
Jeśli oczywiście mi się uda.
Nie zamknęliśmy drzwi.
Kałaszników jest?
Dobra.
Dobra, ja mam swoją ulubioną broń.
Weźcie amunicję.
E, polecam tą, polecam A R-kę, wiecie, bo jak ulepszycie na max A R-kę, to dalej możecie biegać.
<clears throat> Gdzie jest A R K?
E, tutaj leży.
To muszę wziąć amunicję.
Dobra. Nie, dobra, biorę.
Poczekajcie jeszcze chwilę. Ja się ten...
Biorę ten. Ja też będę musiał, teraz będę szybko, szybkie ulepszenia.
Słysz, to strzela?
Potem C się ulepsza.
Ja nie strzelam.
Wiesz o tym.
Tak, wiemy. I pamiętajcie, że jak ulepszycie, żeby jeszcze raz przeładować broń, bo anuluje wam przeładowanie.
Tak, tak. Tak, to też zauważyłem.
No dobra, jesteśmy w miarę uzbrojeni.
Dobra, ostatnio miałem taki, ostatnio miałem taki układ i ro, nawet...
Tak.
O, chociaż nie, nie wiem, czy to jest dobry układ, szczerze mówiąc średnio mi szło. Dajmy sobie na szóstkę.
To znaczy? Aha.
Może...
Wziąłbym snajperkę, ale czuję, że, że
Damage,
Ja polecam zawsze ten.
to już będzie zły pomysł.
increasing.
Polecam ten drugi, drugi... Yy, jak to celownik?
Celownik.
Digressing, ej, digressing to jest yy,
Tak, że
Ej,
spadek, yy,
spada, no.
strzelają!
to nie. Ej, słyszeliście strzały?
Tak.
Tak.
Ej, co, znowu będzie ta sama sytuacja, że znowu tutaj?
No nie, ja, ja czekam, ja czekam wpatrzony.
Myślę, że tak. Ale to nie stój... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Oni też będą wpatrzeni. Myślę, że lepiej gdzieś tak po boku stać.
Mamy, mamy pół godziny.
O, idą, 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 idą.
Mamy pół godziny.
Oni w sumie, oni nie wiedzą, że my tu jesteśmy, bo nikt nie strzelał.
<laughs> Uwaga, otworzyli.
Umarł?
Pomocy. Nie, nie. Umarł.
Jeden żyje od nich.
No kurczę.
Zabili cię.
Fuck, mnie też.
Jest, nie żyje. Fuck yeah. Motherfucker. I co, znowu sam przeżyłem? Jak zwykle. Sam na polu bitwy. Dobra, no to co, sam na polu bitwy, to sam będzie sam, sam spadał. Że tak powiem, czas na wagę złota. Uff, trochę bałem się za wcześnie, trochę wbiegnę na tą Teslę, ale na szczęście okej. Dobra, jednostki wkraczają. O kurde, tego nie znałem. Nie znam tego segmentu, tego... Ej, gdzie ja jestem? Znaczy kojarzę to z gry, tu był dzwoneczek. Ale beka. Tu, tu gdzie ja pobiegłem? Zgubiłem się, what the fuck. Ale numer, no to nieźle. Kurde, no to tego się nie spodziewałem akurat, jestem zgubiony. Nie wiedziałem, że takie przejścia są. Mam jeszcze chwilę czasu, zanim tu wbiją. Tak mi się wydaje.
Tylko teraz tak, piątki według tych założeń. Piątki nie będę mógł otworzyć, bo kwestia jest taka, że jest potrzebna rozmowa z komputerkiem. Więc to wymaga bardzo zorganizowanej akcji. Czyli można się aktualnie wydostać tylko przez gate. Wychodzi na to, że tylko przez gate A można się wydostać. Znowu sam jestem przeciwko armii tej M T F-u. Mogę spróbować. Remote jest przełączony? Sprawdzę. Może się dało jednak z komputerkiem pogadać. Off jest włączony, ciekawe. Czyli dało się z komputerkiem, a i tak nie mamy piątki w sumie. Tak sobie teraz myślę. Wiecie co? Spróbuję zobaczyć, czy piątkę da się otworzyć, mimo wszystko. No, Teslę w sumie też mogłem włączyć. Ale dobra, nieważne. Pójdę po prostu zobaczyć, czy piątkę da się otworzyć. Zgaduję, że nie, bo tak jak słyszeliście, teraz trzeba pójść do tego... I tak nie mam piątki przecież, geniusz ze mnie. Ale teraz z tego co wiem, to do tego komputerka całego trzeba iść. <clears throat> I tak. Coś czuję, że nie uda mi się wydostać. Pewnie czają się przy wyjściu, na bank. Kurde, gdybym miał piątkę i poszedł do komputerka, to jest za dużo bieganiny. Ale to byłaby dobra taktyka. Idą tutaj.
Ale adrenalina! Jaka adrenalina! Ja pieprzę, tu pewnie na mnie będą czekać, na bank. Ale adrenalina! Zabiją mnie tutaj. Zwierzę albo z jakiegoś gówna. A zresztą. Spadamy stąd. Jak to się mówi? Za honor! Tu, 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 tu. Woohoo! Jest! O nie, to nie tak nie działa. Zastrzelili mnie. Kurde! Niech to! Nie tu była ucieczka, tylko tam! Jestem uśmiercony.
Tutaj biec. Ja byłem tam przecież cały czas.
Ja cię kręcę.
<laughs> No, unlucky
Ale faza,
Jaki
timing.
gdzie ty się schowałeś?
ninja.
A gdzie tu się ucieka w ogóle? Bo ty przejechałeś tutaj?
Tutaj, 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 tutaj.
Ja cię kręcę tak blisko, a tu się
Furtki są.
Czy ty miałeś pan...
Tu się ucieka.
zrespili.
Ej, ty miałeś pancerz założony?
Aha!
Tam trzeba przejść.
Rozumiem, dobra. No okej.
No, ale żem, kurde...
Może go?
Bladii, ty miałeś... Ej, Bladii, ty miałeś pancerz, pancerz założony?
Miałem.
Miał, miał.
Ale...
No to ja też tak, ja też tak czułem, że ktoś tam za dużo was
No.
Już
szło.
A, bo ty powiedziałeś no,
Kurde.
Bladii, Bladii
że...
A w
chciał mnie
No.
ogóle, a
Mówiłeś coś.
przejechać już, nie?
wiecie co?
Ale zdążyłem.
Ja się w ogóle, ja mi się w ogóle, ja tak was ominąłem i zamiast uciekać we właściwe miejsce, bo się pomyliłem.
No.
Bo myślałem, że po prawej jest ucieczka, a nie po lewej.
No.
Ale
Ale to było dobre.
O.
omina, a wiecie, a wiecie jak was minąłem? Po prostu omi, tak wiesz, zrobiłem taki sneaky team, tak idę, tak czaję się, ktoś tu przychodzi, tak przychodzę za półkę kolejną.
James Bond.
No mówię, że ja, ja tak widziałem coś nie halo.
James Bond.
Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Dobra.
Trzeba to zobaczyć na odcinku.
No.
Popadkie.
No, ale piękną rundę teraz miałem.
M T F?
M T F oddział.
Bloody M T F, yo?
Yo, yo, ale miałem taką piękną rundę. Ciebie na początku ominąłem, potem Flarka wyminąłem w piękny sposób.
No. To nieźle.
Dobra, jakie ulepszenia najlepiej wziąć?
E, ja sobie wziąłem powiększony magazynek i Magnum Ammo.
No nie.
No i celownik ten drugi. On jest taki całkiem wygodny, dobrze widać wszystko.
A jak ja mam, bo ja mam tego, jak mam tam? Mam, jak się, gdzie patrzeć broń?
A, bo ty masz Skara.
Jak Skar, ulepszenie do Skara?
A, no to zmień sobie na Magnuma chociaż.
No dobra.
Amunicja. On jest mocniejszy.
Dobra. I celow, poczekaj, celownik sobie też wezmę. Ten drugi może.
No, ten drugi.
Dobra, to co? Aha, jeszcze jest runda. No dobra, pierwszy raz gram M T F na tej nowej mapie tak naprawdę. Cały czas albo personel, ale ładne miałem rundki teraz z personelem klasy D.
Uuu.
Dwa razy prawie uciekłem.
No. No, ładnie, ładnie.
Dobra, przełącz remote.
Jasne. Lecę do remote.
Ej, teraz żeby wydostać się przez piątkę, to trzeba z komputerkiem pogadać dodatkowo.
No właśnie z jakimś komputerem, ale nie wiem jakim i o co chodzi.
No to jest, to jest komputerek S C P zero, nie zero.
No ale gdzie on jest?
Ja ci pokażę. Byś przełącz remote, chodź, pokażę ci, pójdziemy w tamtą stronę.
Mhm.
Ogólnie o co, no to jest, bo to jest według gry, bo tak było według gry. Bo według gry było coś takiego, że nie mogło się wydostać z placówki, ponieważ całą placówkę, nad całą placówką panowała sztuczna inteligencja.
Aha.
To jest ten komputerek, nie mogę sobie przypomnieć, jaki to numer S C P był.
Mhm.
W każdym razie komputerek był tak skonstruowany, że on nie pozwalał ci otworzyć gate'u, nie wiem czy gate'u B, czy gate'u A, czy oba. W każdym razie on nie chciał cię stąd wypuścić, co nie?
No.
I ty musiałeś pójść i wyłączyć remote control, to znaczy, że wyłączyłeś komputerkowi możliwość sterowania drzwiami. I on, i wtedy szło się do niego i zawierało się z nim pakt, że mówiłeś mu, że on powiedział ci, że daje ci wybór, to znaczy, że jeśli włączysz remote control, to on nie będzie się upierał i otworzy, i będzie otworzy ci jakiej tylko chcesz drzwi, co nie?
Mhm. No. Aha.
Na tej zasadzie.
Może być Łazarz.
A! Uciekaj!
Misio. O nie.
No łapię, łapię. Ale ja cię kręcę, takie ładne rundki miałem. Te wcześniej, jako persony klasy D, co nie?
No, no, no. Ty tak patrzysz, że jedziesz, mówię, wjeżdżam w niego, ale...
No udało mi się wszystkich jeszcze ominąć, żeby było śmiesznie. Tylko źle zrobiłem, bo mi się pomyliło. <laughs> Gdzie to się biegnie, co nie?
Chcia, chcia, chciałem być kimś innym niż personelem D, zostałem naukowcem. X D. Najlepsza zabawa.
<laughs> Najlepiej.
Najlepiej.
Adi, ja miałem fajniej, byłem S C P-kiem i mi się ekran rozjaśnił do maksimum.
Tak. I co?
I poprosiłem Plagę, żeby mnie zabił, bo nic nie widziałem.
No Jezus. Ale to w- coś w Gmodzie się, ci się popsuło, tak? Czy cały komp?
Ale nie, wiesz co, bo to jak się gra albo misiem, albo jaszczurem.
Aha, to takie jakieś błędy.
No i chyba porob- porobione.
Nie. Surprise, motherfucker!
Dobra.
Dobra, wkraczamy.
Pochodzimy.
E.
Olej.
Dobra, halo, halo.
Hejka.
Kto wkroczył? O, wszyscy wkroczyliśmy.
No ja.
Dobra, wiecie co robić. Sytuacja jest taka, ej, na tak ciekawości, czy personel klasy dupa wie, że... O, już się i tak runda skończyła.
Aha. Kurde, to mogło być takie fajne.
No, a czy personel klasy dupa wie, że wbijają y, oddziały C? Chyba nie wiedzą.
Eee,
Hejka, ziomki.
Hejka.
powinni wiedzieć. Chodźcie tam na
Ej, oddziały M...
Skończyła się runda, bo był tylko dupa i C I.
Ej, no wiem. A oddziały klasy D nie wiedzą, że wbija C I też, co nie?
No nie, nie pokazuje im się właśnie.
O kurde, to zawsze taki ten.
No, nigdy nic nie wiadomo. Znaczy po kostiumie mogą tylko poznać, a tak to nie wiedzą.
Dobra. E, kończymy odcineczek? Chyba będziemy kończyć.
No, myślę, że tak, to przejdzieliśmy.
Jest.
Dobra, kończymy.
Trzeba się jakoś dawać sobie znać w takim razie.
Elo!
Elo.
Dobra, kończymy odcineczek.
Ale tubę dostałeś, nie?
Elo, elo.
Pa, pa.
Siema.
No, siema, hej.
No, dostałem w pierdziel.
Elo.